Jak to naprawdę było? Przy porterze dziadek Kufel ożywił się na dobre. Jego błękitne jak niezabudki oczy zapaliły się jeszcze żywszym blaskiem, policzki nabrały rumieńców, a siwe wąsy fasonu. Staruszek zdmuchnął z kufla pianę, z rozkoszą zanurzył wargi w chłodnym napoju, a gdy odstawił kufel, mlasnął z zadowoleniem i wierzchem dłoni wytarł usta. Niezły, ale nie to, co przedwojenny żywiec. Ho, ho, nie to samo. Nie to samo, zabasował Kubuś. Porter z żywca był jak nektar. Jak nektar, powtórzyła Hipcia. Kubusia ośmieliła nieco ta nagła zmiana humoru dziadka Kufla. Usiadł na krawędzi trzeszczącego krzesła i zapytał, ot tak sobie. I co nowego, proszę dziadka? Ten zwrócił na chłopca pytające spojrzenie. Względem czego, proszę jakogo? Tak w ogóle. Dziadek wysączył resztę piwa. W ogóle, rzekł przeciągle, to pod psem. A w szczególe to wszystko przez tych partaczy. To zawsze tak, jeżeli do roboty zabierają się fuszerzy. Toluś poeta dobry na rasowe pieski, ale nie na wielki skok. A zresztą pies z nim, naważyli sobie piwa, to niech wypiją. Hipcia zaśmiała się krótko, jakby dostała czkawki. To dziadek coś wie? Staruszek trzepnął dłonią w stół. Dziadek Kufel wie zawsze o wszystkim. Potem dodał ściszonym głosem. Wezwali mnie na przesłuchanie. Wałkowali mnie przez 2 dni. Gdzie, z kim, dlaczego. A potem powiedzieli, stary jesteś, dziadku, to cię nie zamkniemy. A ten oficer w cwikierkach to nawet dodał, to nawet dobrze, że dziadek odgrywał dobrego wujaszka z Ameryki. Ułatwił nam dziadek robotę. A jak mu powiedziałem o polowaniu w stanie Nebraska na lwy, to ten zaprosił mnie na piwo. Oho, dziadek Kufel nie taki głupi. A Toluś poeta? Zagadnął Kubuś. Toluś dobry na rasowe psy. I to nie na wszystkie. Siedzi jeszcze w areszcie śledczym. O, westchnęła Hipcia. A biały kapelusz? Dziadek Kufel prychnął ze złością. Ten lakierowany fircyk? A niechże go dunder świśnie. To on zawalił całą robotę. Proszę pana, to czałujące, prawda? Przedrzeźniał go żartobliwie. On na warszawski grunt za słaby. Za małe ma wykształcenie. On też jeszcze siedzi. O, westchnął z przejęciem Kubuś. A czy dziadek wie coś o tajemnicy czarnego parasola?
Dziadek Kufel spiorunował chłopca spojrzeniem. Dobre, czy dziadek wie coś? Dziadek Kufel wie o wszystkim. Nie darmo 2 dni przekiblował w areszcie. To świetnie, plasnęła Hipcia. Może dziadek nam opowie. Staruszek podkręcił zamaszyście wąsa. Skinął na Kubusia. Skocz no, chłopcze, jeszcze po jedną buteleczkę tego podłego porteru. Detektyw ochoczo spełnił jego życzenie. Gdy druga butelka porteru znalazła się przed dziadkiem, ten był już w zupełnie dobrym nastroju. Proszę jakogo, zaczął spokojnie, to bardzo ciekawa historia. Zaczęła się jeszcze przed wojną. Oho, dobre to były czasy. Willa, w której mieszkają obecnie Pilarscy, należała do bardzo zamożnego kupca, hurtownika win, niejakiego Emila Muchariana, z pochodzenia Ormianina, ale z serca dobrego Polaka. Ten Mucharian był starym kawalerem i miał lekkiego bzika. Nic nie robił, tylko kolekcjonował stare parasole. Parasole, wyszeptały dzieci. Tak, ciągnął dziadek Kufel, zbierał stare parasole. Miał specjalny pokój, w którym nic więcej nie było, tylko parasole. Kiedy wybuchło powstanie w Warszawie, Emila Muchariana szkopy wyprosiły ładnie z willi. Bogacz wyszedł w jednym sakpalcie, w jednej brudnej koszulinie, jak sierota. Ale ho, ho, nie zapomniał swego ulubionego parasola, który sprowadził specjalnie z Anglii. Ściślej mówiąc, poprawił Kubuś, z Glasgow, z firmy Wellman & Son. Nie przeszkadzaj, szczeniaku, rugnął chłopca dziadek Kufel. Dość na tym, że z Anglii. Więc proszę jakogo, wyszedł ów Mucharian w jednych gadkach i wylądował w domu, w którym obecnie mieszka ta zacna nauczycielka języka angielskiego, pani Baumanowa. Ale w swojej willi zostawił cały ogromny majątek i 593 parasole. Tyle parasoli, westchnęła z przejęciem Hipcia. Tyle parasoli! Dziadek kiwnął głową i pociągnął łyczek porteru. Ale proszę jakogo, przed wyjściem zamurował coś w łazience. Co? Co? Niech dziadek powie, zawołali młodzi detektywi. Tego nawet mnie nie powiedział ów poczciwy okularnik, który wałkuje tę sprawę. Śledztwo jeszcze nie zakończone, a to tajemnica. Dość na tym, że stary Mucharian zamurował coś niecoś w łazience. Kiedy znalazł się w mieszkaniu pani Baumanowej, myśli sobie staruszek, może ja nie dożyję końca tej wojny? Różnie na tym świecie się plecie, trzeba dać znać siostrze. A trzeba wiedzieć, proszę jakogo, że jego siostra rodzona wyszła jeszcze przed pierwszą wojną za niejakiego Powalskiego i wyemigrowała z nim do Ameryki. Zamieszkali w San Francisco. Nasi detektywi z wypiekami, z uszami czerwonymi jak piwonie, wpatrzeni w dziadka słuchali jego opowiadania. Dziadek znowu zwilżył porterem wargi.
Aż w San Francisco, ciągnął z werwą. Więc pisze ten Muchar Jan list do rodzonej siostry. Kochana, taka tak, mam taką a taką rzecz, którą zamurowałem w łazience. Dokładny adres domu i miejsce ukrycia, proszę jakogo, zostawione w rączce mojego parasola z firmy Wellman & Son, jak również, na wszelki wypadek, w małej książeczce z wierszami poety perskiego Omara. Hipcia nie wytrzymała, zawołała głośno. To właśnie ta cudowna książeczka z najpiękniejszymi wierszami świata, o której wspominał Toluś poeta. Cicho, osadził ją Kubuś. Nie wolno dziadkowi przeszkadzać. No, dobrze, dobrze, mruknął dziadek. To właśnie ta książeczka, ale do książeczki zaraz dojdziemy. Tymczasem, proszę jakogo, jesteśmy w willi pani Baumanowej. Tam właśnie stary dziwak Muchar Jan napisał list do swojej rodzonej siostry i oddał go pewnemu oficerowi, bo jak wiadomo, poczta wtedy w Warszawie nie funkcjonowała. Oficer wsadził list w kieszeń i nie wiem, co się stało. Nikt nie wie, proszę jakogo. Dość na tym, że list przyszedł do San Francisco dopiero w ubiegłym roku. To fantastyczne, zawołały dzieci. Dziadek, korzystając z przerwy, łyknął sobie piwa, oblizał wargi i palnął dłonią w stolik. To niewiarygodne, ale tak było. A co się stało ze starym Mucharianem? Zapytał Kubuś. A, prawda, proszę jakogo, zginął podczas powstania. Taki nasz los, proszę jakogo. Muchar Jan zginął bez wieści, zostawiając willę, 593 parasole i coś zamurowanego w łazience. A list wędrował po świecie przez 17 lat. A gdy listonosz zapukał, rodzona siostra Muchariana, pani Powalska, już nie żyła. Był natomiast jej ukochany uroczy synalek, niejaki pan Powalski, z wypomadowanymi wąsikami. Biały kapelusz, westchnęła Hipcia. Ta, ten lakierowany fircyk w żabim majonezie. Dziadek zadrżał z oburzenia. Ten partacz i fuszer nad fuszery. Przyjął, proszę jakogo, liścik i pomyślał sobie, no bardzo ładnie, że uroczy wujaszek nie zapomniał o nas, warto wybłać się do Polski, żeby zagałnąć to, co wujaszek zostawił. I dlatego, proszę jakogo, moje oczy ujrzały to wieprzowe ucho w cielęcej galarecie. Dlatego dałem się nabrać. Dlatego niewinnym dzieciaczkom musiałem opowiadać o polowaniu na lwy w stanie Nebraska. To dziadek nigdy nie był w Ameryce? Zapytał nagle Kubuś. Ja? Oburzył się staruszek. A po cóż ja bym miał tam jeździć? Ja, mój drogi, nigdy jeszcze nie opuściłem Warszawy. Zamyślił się. Tarł chwilę czoło, O czym to ja mówiłem? Aha, już wiem. Więc pan Powalski zjawił się w Warszawie i zaczął gorączkowo poszukiwać starego czarnego parasola. Już wiem, wtrąciła Hipcia, skąd biały kapelusz znał adres pani Baumanowej i wiedział, że ja tam chodzę na lekcje. On pewno śledził ten dom. Zgadza się, potwierdził dziadek Kufel. Nie tylko on śledził ten dom. Po przyjeździe spiknął się bowiem z pewnym ciemnym typkiem. Sportowcem, westchnął Kubuś i zaraz wyjaśnił. Tak nazywaliśmy tego faceta w irchowej kurteczce. Jaki on tam sportowiec, obruszył się dziadek. To typ spod ciemnej gwiazdy. Ale nie przerywajcie mi, bo nigdy nie dokończę tego opowiadania. A więc proszę jakogo spiknął się z tym Fredkiem Brzuchalskim i całą jego ferajną. Wyznaczył dużą nagrodę za znalezienie parasola. Tymczasem nasz kochany Toluś poeta, wielbiciel psich ogonów i pięknych wierszy, kupił sobie w antykwariacie małą książeczkę. Pewno te z wierszami Omara, zawołała Hipcia. O właśnie, roześmiał się dziadek. Jakim cudem zawędrowała do antykwariatu? Nie wiadomo. Dość, że ten psi ogon znalazł wklejoną w książeczkę kartkę z notatką o czarnym parasolu i z adresem domu. Miał jednak pecha, gdyż druga kartka zawierająca plan i miejsce zamurowania zginęła. W każdym razie Toluś poeta na własną rękę zaczął poszukiwania. I dlatego nas do tego zaangażował, dodał z powagą Kubuś. To naprawdę okropnie ciekawe, westchnęła Hipcia. Kubuś zasępił się, tarł nerwowo policzek. Jednego nie rozumiem. Dlaczego Toluś poeta wspominał o jakimś kliencie i dlaczego mówił, że znalazca parasola będzie musiał zwrócić się do niego? Ba, huknął dziadek. Ty, kochasiu, nie znasz Tolusia. On chce być zawsze mądrzejszy od samego siebie. Klientem był on sam, bo, proszę jakogo, nie chciał nikogo wtajemniczać w sprawę parasola. Zdawało mu się, że nikt prócz niego nie posiada adresu tego domu. Względem tego, proszę jakogo, to nawet miał rację, bo w parasolu nie było adresu. Ale pan Powalski znał przecież adres willi wujaszka. Ale to mięta z chrzanem, nie o to teraz chodzi. Chodzi, proszę jakogo, o czarny parasol. Ferajna zaczyna myszkować, węszyć, kombinować. Wszyscy zdają sobie sprawę z tego, że w parasolu musi być coś niezwykle ważnego. I masz, babo, placek. Wywęszyli. Jeden z ludzi Fredka znalazł na ciuchach stary parasol ze srebrną rączką. To ten parasol, który biały kapelusz kazał mi odnieść pani Baumanowej, wtrącił z przejęciem Kubuś. Ten sam. Biały kapelusz nie w ciemię bity, wiedział, co robi. Wiedział, że to nie ten parasol, którego poszukiwał. Skąd on mógł to wiedzieć? Zapytała Hipcia. To proste. W srebrnej rączce nie było planu. Plan był tylko w tym parasolu, który znajdował się u pani Baumanowej.
Jednego nie rozumiem, powiedział Kubuś. Dlaczego biały kapelusz odesłał ten nieprawdziwy parasol pani Baumanowej? Dziadek uśmiechnął się tajemniczo. Dlatego, kochasiu, żeby być krytym. Bo on bał się, że pani Baumanowa da znać na policję, a policja łap go za frak. Czego tu szukasz i gdzie cię, bratku, swędzi? Bo gdy zdmuchnął prawdziwy parasol i stracił go w taki głupi sposób, to dopiero wtedy nabrał rozumu. Zaśmiał się sucho i dla zwilżenia gardła wychylił pół kufelka porteru. A potem, ciągnął po chwili, Toluś poeta poszedł do niego do hotelu. To był mój plan, zaznaczył z dumą Kubuś. Dziadek z politowaniem pokiwał głową. Twój plan, kochasiu, który się przeciwko wam obrócił. Bo, proszę jakogo, nie wiem jak do tego doszło, ale Toluś skumał się z Powalskim. W tym miejscu dziadek zaśmiał się szyderczo. Psi ogon skumał się z wieprzowym uchem. Ho, ho. I sami wiecie, co z tego wynikło. Obaj teraz wynoszą śmieci w areszcie. Szkoda mi Tolusia, wtrąciła nieśmiało Hipcia. On tak bardzo kocha wiersze. Dziadek chrząknął znacząco. Nie martw się, nic mu nie będzie. Ale zanim doszło do tego nieszczęścia, zanim został odegrany ostatni akt tego przedstawienia, główną rolę objął kto inny. Fredek sportowiec, jęknął Kubuś. Tak, wszystko się zgadza. A stało się to dzięki pewnemu gapie, którego mama odniosła parasol do biura rzeczy znalezionych. To nie była moja wina, zaprotestował Kubuś. To był tragiczny zbieg okoliczności, który zdarza się nawet największym detektywom. Tak, tak, kpił dziadek Kufel. Sknociłeś, a teraz nie chcesz się przyznać. Nie przeszkadzaj. Wiem, że jesteś najlepszym detektywem w Warszawie, ale daj mi dokończyć. Otóż, proszę jakogo, jak wiecie, ta ruda flonderka znalazła parasol na Brackiej. Przyniosła go Fredkowi. Ten pewnie odkręcił rączkę, znalazł plan i pomyślał, dlaczego śmietanę z tego mleka zgarnąć ma Powalski, kiedy ja to mogę za niego zrobić. Dobrze, przerwał mu Kubuś, ale dlaczego Fredek Sportowiec zawiadomił pana Powalskiego o tym, że znalazł parasol? Przecież mógł się do tego nie przyznawać. Ho, ho, zaśmiał się dziadek, widzę, że główkę masz nie od parady. Ale Fredek to cwaniak kwiczołami karmiony. On przecież nie znał adresu. Pomyślał więc, wsadzę do parasola fałszywy plan. Niech sobie grzebią w kuchni, a jak wybiją porządną dziurę, to później ja zabiorę się do roboty. To szczwany lis. Myślał, że jak będzie wsypa, to wszystko pójdzie na konto Powalskiego. Jednak się pomylił, zachichotała cichutko Hipcia. Nie wiedział, że my także znamy ten plan. O, właśnie, proszę jakogo, tego oczywiście nie wiedział. Nie wiedział również, że pewien miły oficer śledczy ma go już na oku.
A jak policja wpadła na ich ślad? Zapytał Kubuś. Mieli pecha, huknął dziadek. Po pierwsze, pani Baumanowa dała znać policji, że zginął jej parasol. Po drugie, urzędnik z biura rzeczy znalezionych wyniuchał, że z tym parasolem to jakaś nieczysta sprawa i też zawiadomił policję. Zaczęli szukać rudej kobiety, która odbierała parasol z biura. I tak po nitce do kłębka, aż ich capnęli na gorącym uczynku. Tak, westchnął Kubuś. Właściwie to capnęli ich dzięki nam. Oczywiście, oczywiście, potwierdził z powagą dziadek. To wy narobiliście tego bigosu. Potrafiliście tak zamieszać, że nikt lepiej by tego nie zrobił. Hipcia zachichotała głośno. Najśmieszniejsze było z tym hasłem ciocia ma katar. Ciekawa jestem, co to miało znaczyć. Dziadek zawtórował jej basowym śmiechem. To pomysł tego lakierowanego Fircyka. Umówiliśmy się, proszę jakogo, że gdy będzie ślisko, to znaczy, proszę jakogo, policja zacznie deptać nam po piętach, to przy ludziach będziemy używać tego hasła. To już wiem, dlaczego sportowiec tak się wtedy przestraszył, wtrąciła Hipcia. Oczywiście, proszę jakogo, potwierdził dziadek Kufel. On teraz skapował, co piszczy w trawie. Ale skąd Toluś poeta wiedział, że policja szuka Fredka? Zapytał Kubuś. Toluś dowiedział się w Melinie. Kiedy go przywieźli do tego garażu razem z Powalskim, żeby Fredkowi nie włazili w drogę, ktoś dał cynk, że gliny dopytywały się o Fredka w klonie. Toluś nie w ciemię bity, chciał mnie uprzedzić, żebym zwijał chorągiewkę. No, ale Hipcia, proszę jakogo, nie zastała mnie wtedy podróżą, bo mnie sen zmorzył i przyznam się, że okropnie byłem zmęczony odstawianiem bogatego wujaszka z Ameryki. Westchnął żałośnie i po chwili dorzucił. Tak, moi drodzy, całe życie chodziłem prostą drogą i przyznam się, wolę być dziadkiem Kufelkiem w połatanych portkach niż bogatym wujaszkiem w gabardynowym ancugu. Kubuś zamyślił się. Swoim zwyczajem tarł dłonią policzek. Jedno jest jeszcze niejasne. Sprawa pustego pianina, tajemniczych rulonów i meliny. Czy to ma związek ze sprawą czarnego parasola? Dziadek Kufel przejechał dłonią po łysinie, potem wykonał taki ruch ręką, jakby chciał odpędzić natrętną muchę. Zwlekał z odpowiedzią. Widać było, że nie ma ochoty poruszać tematu, o którym nic nie wie. Powiedział więc rozdrażniony: nie zawracaj mi głowy takim fiu-fiu. Śledztwo jeszcze nie zakończone. Smętnym oczkiem spojrzał na opróżnioną butelkę i dodał już łagodniej: niezły ten porterek. A mnie już w gardle zaschło od tego gadania. Przynieś jeszcze butelkę wody sodowej. Teraz ja funduję.